Cześć siemaneczko, tutaj Piterek, a dzisiaj będzie odcinek, gdzie powiem wam, jakie są moim zdaniem, moja opinia, najlepsze postacie z danej rzadkości w Brawl Stars. A więc co, zaczynajmy. Okej. Zaczynamy od klasy rzadkiej, czyli tej zielonej. I tutaj moim zdaniem najlepszy zadymiarz to jest oczywiście Colt. Jest przepotężny na Heista, Gem Graba, no praktycznie na wszystkie mapki. Najlep- najlepsze to jest takie combo tych Star Powerów, gadżetów. A na tych to, to nie wiem jakie. Chyba to, to, to jest najlepsze i... I... tarcza albo obrażenia. A więc teraz lecimy do klasy bardzo rzadkiej, czyli tej niebieskiej. Oj, tu jest duży wybór, ale myślę tak pomiędzy ośmiobitowcem a Jessie. Jessie jest bardzo O P w tym czasie, ośmiobotowiec też, ale wybiorę ośmiobitowca. Jest on bardzo dobry na wszystkie mapki w sumie. A czy, czy na wszystkie? No na łowcy trochę może nie. Na tego łowcy. Lecimy teraz do epickiej. I tutaj jest bardzo duży wybór. Właśnie dzisiaj wyszedł Larry i Lawrie. Ale on nie jest najlepszym zadymiarzem z epików. Bo dzisiaj dostał nerfa. Bo teraz słabszy jest. No, myślę... Edgar. Nie, bo Boże, Frank. Edgar to jest moim zdaniem najlepszy zadymiarz z klasy epickiej. Skoczy na ciebie, już cię nie ma. Chyba że jesteś szelką, no to mo może go zabijesz. Raczej na pewno, bo szelka to w ogóle. I to nie. To i ten gadżet jest O P do tego. Wczoraj mi ten wleciał, ale nie wiem, co on daje. Przeczytam se zaraz. Po filmie. Ok, teraz przechodzimy do klasy yy, mitycznej, czyli tej czerwonej. To też jest duży wybór. I tu jest mój ulubiony zadymiarz.
I bym pomyślał nad Charlie i nad Kiełem. Znaczy, na jakiej Charlie? Nie, nie, nie na Charlie. Oczywiście Charlie jest dobra, ale biorę Kieła. Jest on O P na najbardziej na zadymę i na różne też mapki. Więc tutaj wybieram Kieła. I oczywiście to jest moja opinia, więc tutaj coś się może nie zgadzać. I ten. I teraz przechodzimy do klasy legendarnej, czyli tej żółtej. I tutaj jest Kit. I tutaj wam zostawiam opinię. Chociaż myślę, że Spike jest mega O P. Nie mogę wbić na tą dwudziestą piątą rangę. Zobaczcie, jak spadłem mega. Nie wiem, dla mnie to jest ciężkie. Więc ja tu wybieram Spike'a, ale możecie napisać w komentarzu waszą opinię na wszystkie klasy. Mityczną, epicką, bardzo rzadką i rzadką. A ja się będę, a ja będę kończył z tym filmem. Znaczy w sumie to nie, nie będę kończył, bo sobie zagram jeszcze gierkę. A nie, nie, nie szelką, kurde, przecież to to co zagram... A, Edgarem.